Sobota, godzina 9. Znajdujemy się w hali Mosiru w Żywcu. Odbywają się tu zajęcia dla najmłodszych z dyscypliny, która w całym kraju cieszy się coraz większą popularnością. Piłka ręczna, bo o niej mowa, dostarcza nam wielu wrażeń. Postanowiliśmy sprawdzić, jak sprawa rozwoju tej dyscypliny ma się w Żywcu.
Piłka ręczna na Żywiecczyźnie cieszy się w ostatnim okresie bardzo dużą popularnością. Dowodem tego jest Liga Amatorska, w której bierze udział prawie 200 dziewcząt z całego tutaj regionu podbeskidzkiego. Następstwem budowania piłki ręcznej na Podbeskidziu było stworzenie drużyny piłki ręcznej juniorek, która występowała w Śląskiej Lidze Piłki Ręcznej. Z dosyć fajnym efektem, biorąc pod uwagę fakt, iż dziewczyny trenowały bardzo krótko, zdobyły w ciągu 14 kolejek 6 punktów, czyli 3 zwycięstwa. Jest to moim zdaniem wynik bardzo dobry na tą chwilę. Jeżeli chodzi o dalsze zainteresowanie piłką ręczną, to coraz młodsze dzieci interesowały się tym sportem. Coraz więcej zapytań było o piłkę ręczną ze strony właśnie tych najmłodszych adeptów i konsekwencją tego było stworzenie zajęć właśnie dla tych najmłodszych amatorów szczypiorniaka. Zajęcia odbywają się w soboty o godzinie 9 w hali Mosiru. Przyjeżdżają tutaj dzieciaki z Żywca, jak i z okolic, bo mamy dzieci z Łodygowic, z Słotwiny, z Lipowej, no i tak jak już wspomniałam, z Żywca. Dzieci bardzo chętnie uczestniczą w takich zajęciach, podoba im się bardzo piłka ręczna. Dowodem tego jest fakt, iż na te zajęcia co tydzień przychodzą nowe dzieci, pokazują się nowe twarze, więc bardzo fajnie ta piłka ręczna się rozwija i mamy nadzieję, że coraz młodsze dzieci zaczną grać w tą piłkę ręczną już na tym etapie profesjonalnym, czyli będą występować w śląskich ligach, w kategoriach młodziczek czy młodzików, juniorek młodszych, nie tylko w juniorkach.
W zajęciach dla najmłodszych wyniki nie są ważne, oni jeszcze nie grają w lidze. Głównym atutem tych zajęć jest zabawa, ale również rozwój motoryczny. Zapytaliśmy trenera, dlaczego akurat piłka ręczna.
Jest to dyscyplina oparta na naturalnych ruchach, na biegu, rzutach, skokach. Rozwija w bardzo dobry sposób całościowy dziecko i dlatego jest ona korzystna, bardzo korzystna dla rozwoju fizycznego i uczy poza tym, gra w piłkę ręczną uczy również współdziałania w zespole, bo wiadomo, że tutaj staramy się od początku nakierować, że jest jakby wspólna odpowiedzialność, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Tutaj, jeżeli chodzi o tą grupę naborową, stawiamy przede wszystkim na szkolenie poprzez gry i zabawy, naukę elementów technicznych. Oczywiście na każdych zajęciach jest gra. Te dzieci jeszcze w lidze nie występują, nie biorą udziału. Zadaniem tych zajęć, tych początkowych, jest to, aby zachęcić dzieci do udziału w zajęciach. Zachęcić ich do piłki ręcznej, w ogóle do aktywności fizycznej, bo nie wiadomo, ile z tych dzieci będzie grało w piłkę ręczną, a nam zależy na tym, żeby jak największa ilość dzieci wzięła udział w zajęciach sportowych.
Czy na tym etapie jest już jakaś możliwość ocenienia, czy ktoś ma talent do piłki ręcznej, czy ktoś może w przyszłości wspierać nawet reprezentację?
Jak najbardziej. Na podstawie naszych obserwacji i doświadczenia mojego, jak i również trenerki Moniki, możemy wywnioskować, które dziewczyny są obdarzone talentem do piłki ręcznej. Oczywiście to jest tylko nasze spostrzeżenie. Pozostałe rzeczy wyjdą jakby w czasie zajęć. Nie prowadzimy żadnych testów tutaj takich określających, przynajmniej na początku, zdolności motoryczne. Oczywiście takie testy mamy przygotowane, próby sprawnościowe, ale to będziemy realizować w kolejnych etapach, żeby stwierdzić również, nad czym należy popracować w większym stopniu, nad czym w mniejszym stopniu.
Możemy wywnioskować, że wszystko zaczyna się tutaj. Dzieci przychodzą pograć, zabawić się z rówieśnikami. Z czasem staje się to dla części z nich wielką pasją. Z myślą o nich realizowane są nowe pomysły.
W tym roku we wrześniu otwieramy kolejną klasę w Szkole Mistrzostwa Sportowego Żabnie o profilu piłki ręcznej i chcemy otworzyć tą klasę już na poziomie pierwszej klasy gimnazjum.
Z tego względu, że tam zajęcia są prowadzone codziennie, są to zajęcia profesjonalne, są zajęcia dodatkowe typu pływanie, gimnastyka, tańce. I tam dzieci mają szansę przygotować się już do tej gry na poziomie profesjonalnym. Oczywiście na samym początku jest to dla tych dzieci zabawa i to jest nasz główny cel, ale nigdy nie wiadomo, jak kariera sportowa się dalej potoczy, prawda? I mamy nadzieję, że uda nam się tutaj z Żywca ukształtować zawodników nawet na poziom zawodników piłki ręcznej, nawet na poziom Superligi Polskiej. Zuzia, dlaczego przychodzisz na piłkę ręczną?
<laughs> No bo lubię grać w piłkę ręczną, podoba mi się.
Podoba ci się piłka? A masz jakiegoś swojego idola? A oglądałaś mistrzostwa? Tak. I kto tam najfajniej rzucał?
Lijewski
No.
i Jurecki.
Jurecki. A bramkarz ci się podobał? Fajny szmal, nie?
No.
<laughs> Tak?
No.
Dużo się dzieje?
No. I gramy i się zbawimy. Fajnie jest.
A co najbardziej lubisz na zajęciach?
Granie.
Granie. <laughs> Gdzie grałeś piłkę?
Na WF-ie.
Na WF-ie. A do jakiej szkoły chodzisz?
Do Łodygowic.
Do Łodygowic, tak? No, to tam fajną halę macie, nie? To gracie. No i co, będziesz przychodził jeszcze?
Tak.
Będziesz, super.
Lubię grać w piłkę ręczną, kiedyś w przyszłości chciałabym też grać.
Chcesz grać w przyszłości, tak? Mhm. A oglądałaś mistrzostwa?
Oglądałam
I co? Kto jest idolem?
Jaszka,
No.
drugi Jurecki, mi się podoba, i Orzechowski.
A masz jakąś swoją upatrzoną pozycję na boisku?
No, fajnie. A
Skrzydłowa.
Skrzydłowa, tak?
Tak, zawsze na zawodach gram na skrzydle.
W przyszłą sobotę o godzinie 9 również odbędą się zajęcia. Wszystkie dzieci, które chcą aktywnie spędzić czas, są mile widziane.
zajęcia sobotnie z piłki ręcznej skierowane są przede wszystkim dla tych dzieci najmłodszych, czyli dla szkół podstawowych, czwarta, piąta, szósta klasa. Aczkolwiek młodsze dzieci tak samo znajdą się na tych zajęciach, ponieważ zajęcia są oparte przede wszystkim o gry i zabawy z użyciem piłki ręcznej i kształtowanie takiej motoryki ogólnej.
Dodam jeszcze to, że piłka ręczna jest grą charakteru i patrząc pod względem charakterologicznym, dzieci, ludzie mieszkający w tym rejonie jak najbardziej się do tej gry nadają i chcemy to też tutaj pokazać.